Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xizer, witam w kolejnym odcinku tutaj z Phasmophobii, jeżeli chodzi o tryb wyzwań. Dzisiaj niestety, kurczę, tutaj wspornicy niektórzy mnie wydymali, tak jak Naród, pozdrawiam serdecznie, który napisał, że będzie o piętnastej, a jednak go niestety nie ma. A ja jestem w szlaf-, w szlafroczku, moi drodzy, ponieważ yy, zaraz wam w sumie opowiem, jaka była cudowna nocka. Mamy, moi drodzy, tryb wyzwań e, paranormalni paparazzi, czyli masz kamerę, światła i dźwięk, teraz rozpoznaj ducha. No na Point Hope'ie, także może być ciekawie. Ja jestem w szlafroczku, bo mi jest ogólnie zimno i powiem wam, że od godziny dwudziestej drugiej trzydzieści wczoraj na nocce prawie miałem totalnego zgona, nie? Jakby... Boże, tragedia, nagle mnie łeb zaczął boleć, uszy mnie bolą, kurczę, tak przeziębienie ostro mnie złapało znowu. Także, no, super ogólnie, naprawdę elegancko. No i co, moi drodzy, no i było, była walka o przetrwanie ogólnie rzecz biorąc, naprawdę była walka o przetrwanie, dosłownie. O, to jest ten, światełko, bardzo fajnie. Była ostra walka o przetrwanie, ale na szczęście, kurczę, jak przyjechałem do domu, od razu, kurczę, wziąłem sobie ferweksik i do, y, położyłem się, bo naprawdę dramatiko. Dramatiko, dramatiko, moi drodzy, kurczę, no takie też macie, no takie mamy już, wiecie, klimat, <laughs> taki mamy, kurczę, już czas jakby, nie, jakby nie patrzeć w roku, nie? Że tutaj, kurczę, już taka pogoda jest, że no chorobliwe tutaj, kurczę, ludzie będą bardziej, wiadomo jak jest, moi drodzy, nie? No dobra. Także jeżeli oczywiście odcinek się wam spodobał, pamiętajcie o lajkaniu się w górę, subskrypcji na kanale, komentarzu, moi drodzy. A dzisiaj o osiemnastej, moi mili, będzie strumyk z Phasmo. Jak ktoś chce, zapraszam serdecznie. Będziemy sobie grali na Camp Woodwine, dlatego żeby robić sobie questa. Tego na, wiecie, na... Na co? Na te. Na odznakę po prostu. Dobra, pytajmy każdy pokój chyba spiryta, wiecie? Nie wiem, czy muszę zgaszone to światełko tutaj. Are, oj, are you here? Are you close? Okej, tu chyba go nie ma. Takie item mamy ograniczone, trochę średnio to wygląda. Ale coś rzucił potężnie, ty. Are you here? Are you close? How old are you? No chyba tutaj, co? Czy na dole to było? Te rzuty. No nie wiem do końca. Can you show yourself? Can you knock at the window? Okej, no... Y Point Hope, moi drodzy, taka mapa, taka moja... No wiecie, nic do niej nie mam, powiem tak. Też nie gram jakoś niesamowicie dużo, ale nic do niej nie mam. Co to jest? Myślę, że to są cynamonki, a to wygląda jak, nie wiem, podkładka taka zwykła. Cynamonki, yellow. No dobra. Mm. Tutaj był jakiś mocny throw przed chwilą. Wybaczcie, jak gada przez nos, no ale niestety no naprawdę... To zapali światełko. No, tylko nie widzę niestety ufałki, więc nie wiem, jak to działa, ale kiedyś powiedziałem sobie, że jak będę słyszał, że jak duch odpala światło, nie widzę fingerprintów, to i tak nie zaznaczam ich, ponieważ... Yy, no, kiedyś były jednak, a dopiero po czasie jakby pokazał mi dopiero, jak stepnął w stół, także nie, ja to pierdzielę. Soczyście. Tu są bezpieczniki, a no i dziękuję, bajabongo.
Dobra. Także jo, zobaczcie, gada przez nos, kurczę, też jak przełykam ślinę, to mi mega te gardło boli, naprawdę, no się rozłożyłem fest, nie? Rozłożyłem się fest, kurczę, niestety. Activity trochę jest. Side quest nawet nie patrzę, wiecie, w dupie te side questy mam. Weźmy sobie te itemy i lecimy, lecimy. Ja mamy kadzideł, więc to jest hardcore troszkę. Eee, więc nie twierdzę, moi mili, że się uda to na tym materiale oczywiście. Nie wiem, czy mam tyle chęci ogólnie do życia, szczególnie <laughs> przez tą chorobę taką jakby troszkę, która ewoluowała już. Naprawdę, ale dajcie znać, jak chcecie w komentarzach, jak wam poszedł ten oczywiście tutaj, nie wiecie, ten yy, od Orby są, nie myślałem. Jak wam poszło to wyzwanie, o. Czy w miarę w porządeczku, czy nie w porządeczku. Okej, są orby, widzę na pierwszy rzut oka już, że są orby. Widłowa kula. Mhm. No tak tutaj, tutaj latają, nie? Te orbiksony. No okej, tutaj to by się przydało na dwie raczej książki lecieć. Nie będę wam ukrywał. No ten to raczej tak powiem wam, że nie mam pojęcia, gdzie to rozstawić. Co to był za odgłos dziwny? O, docik taki, no wiecie. Not bad chyba. Idę po... Zrobiłem zdjęcie ducha? Jo, no to widać tutaj jest okej, to nie jest fantom ani nic. No dobra. Are you here? Are you close? How old are you? Are you friendly? Okej, uznam, że nie ma spirit boxa, moi drodzy. Wykreśl go instantly. Obey tie. Can you touch the window, please? O, pismo ducha. Upiór tie. Ua. No niepocieszające takie piki, powiem wam. Więc teraz tak, albo spadek temperatury, który nie wiemy, czy jest, albo doc, który wiemy, czy jest. Okej. Hmm. No dotsa mogę sobie sprawdzić stojąc po prostu tutaj nawet e, kierując w jakąś stronę, nie? Czy się pojawi jakby. On tutaj bardzo e, tak hałasuje, jak słyszymy. E, no chyba jeżeli się nie mylę, to mogę zginąć podczas... Czy widziałem dotsa? Nie, chyba nie. Mogę zginąć podczas robienia tego i jak zgadnę ducha, to i tak mi się zalicza, więc y, tyle chyba dobrze. Całkiem. Może się zacząć chat, ja mogę spierdzielić i się schować, nie? Jakby. Mi się prędzej wydaje, że to jest Revenant raczej niż Thaye. No, bo Freezing Breath tutaj ostry jest, nie?
Na razie na docie nic, nie? Chodźmy tędy, może sobie tutaj ustawimy się, albo tutaj, może on tutaj zapisał jakby, więc... Może range bardziej jest tutaj taki. O, tutaj jesteś, koleżanko, jo? Okej. No Rewuś mi się wydaje, moi drodzy, że raczej, raczej Rewuś. O, raczej Rej, Rejwiwa. Mama, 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 may I have cookie? No, daj to. Roll back to kitchen. Boom. Dobra. Zobaczcie. Okej, mamy, moi drodzy, jest to Tchaj. Jest to Tchaj Tchajowski, Jezus Maria. Okej, pierwszy pik udany, moi mili. Nawet... Oho. No, szybcior. Gasło światło, razie sobie, easy. Ale zanim pójdę, to muszę powiedzieć, że Hancik to nie pluszowa miś, dobra. No co ja gadam w ogóle, zobaczcie. Dobra, pięknie, moi drodzy, udało się. Pierwszy pik udany, jest Tchaj na pierwszą giereczkę. Spoko, okej, okej, całkiem sympatycznie, że akurat są takie dowody, kiedy, które mam opcję zobaczyć, bo trzy akurat były dowody, które rzeczywiście mieliśmy możliwe do zobaczenia, czyli docsik, pismo ducha i orby, więc to akurat nie było aż takie złe. A sidequesty, pamiętajmy, że nie musimy robić tych sidequestów, ponieważ jednak no głównie tutaj patrzymy pod e, odgadnięcie ducha, moi drodzy, nieprawdaż? Okej, i odblokowaliśmy latarnię sobie elegancko i mamy jeden na trzy. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Okej, kontynuując, moi drodzy. Może jednak się uda, może nie jest tak źle. Jedna gra zajęła nam siedem minut około. Także tak całkiem mało. Czasowo, nie ma co mówić. To mamy czas na przygotowanie dwie minuty w ogóle, proszę bardzo, tego to nie zauważyłem akurat. Dobra. Lecimy dalej, moi mili. Lecimy dalej. Ale mówię, nocka, kurczę, powiem, że była naprawdę, była naprawdę to ciężka, kurczę, Boże, raz mi było zimno, raz mi było gorąco, potem ciągle mi było zimno. Głowa mnie napieprzała, kurczę, byłem zmęczony. Spać mi się chciało od dwudziestej drugiej trzydzieści, nie? A do szóstej ponad musiałem jakby, wiecie, sobie dać radę, nie? Jezus, tragedia, tragedia wam powiem, naprawdę tragedia. Nie polecam nikomu, nie? Okej, tym razem, tym razem tutaj... O, jak miło, na intro jesteś, kolego. To zrzuciłeś? Nie, myślałem. Okej, well. To Spirit Boxik od razu chyba, co? Are you here? Are you close? How old are you? Are you friendly? Okej, chyba, chyba niezbyt, kurczę. O, o, o. O, Boże, muszę odpisać, moi drodzy.
Okej, on się rzu-, nie wiem, czy on tutaj nie rzuca. Are you here? Naród się spóźnił, moi drodzy, siedemnaście minut trochę, kurczę. No wybaczcie, ale jak uzgadnia. Okej, chyba widać go jakoś na zdjęciu, nie? Też tak gówno widzę trochę tego zdjęcia, ale... Ale cóż. No dobra. Czyli on jest tutaj jednak rzeczywiście. Bym wykreślił sobie Fantoma z chęcią, ale I'm not sure ogólnie, jeżeli chodzi o to. No i wiecie, no i kurczę, tak trochę clueless jestem teraz, bym powiedział. Clueless, clueless. E, Okej, weźmy sobie tak, to, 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 elegancko. No activity dziesięć, czyli E M F pięć niby, teoretycznie. No zobaczymy, może jest coś w tym, bo tutaj jednak kiedy-, kiedyś bynajmniej, nie wiem, czy to wciąż, moi drodzy, tak działa, możecie mi potwierdzić, że tak powiem w komentarzu, że kiedyś jak było w banie, e, Activity dziesięć, to znaczy, że zawsze jest E M F pięć ponoć, nie? Kiedyś tak było. Nie wiem, czy wciąż to jest ogólnie. Kiedyś to było rzeczywiście, e, takie true. Zgadzało się, także zważając, że tu nie ma orbów, to będę się tego trzymał, ponieważ ta gra będzie coś czuję, że chyba ciężka niestety. Chyba niestety może być ciężko. Tutaj sobie dam kamerę jedną, bo tutaj się zrespił na początku, więc... Yy... Czekajcie, a tego dotsa? Może tutaj jakoś tak? Nie, no to średnia miejscówka jest na to. Średnia, średnia. Może tutaj rozstawimy sobie tak jakoś osiup. No tak ładnie nawet, nie powiem. Ła-, całkiem sympatycznie. No dobra, niech będzie tutaj, no tak tylko bardziej tak muszę chyba do... Tak, tak bardziej chyba może, o. Ciągle tak samo stawiam, czy mi się tylko wydaje? Hmm. Od biedy może być chyba. Okej, jest to du-, duży obszar niestety, nie? Dajmy tutaj książkę. O ile można to książką nazwać jeszcze, ale chwila, jeszcze tak. Are you here? Are you close? How old are you? Are you friendly? Are you here? No chyba nie ma, co? Are you close? Okej, Spiryta sobie wykreślę w cholerę, moi drodzy. Nie wiem, jak tego dotca tutaj ogólnie brać pod uwagę, ponieważ no, wiecie, dots jeden to średnio działa. Pierdzielnąć w dzwona sobie trzeba elegancko. No i dobra. No i dobra, no i dobra. Weźmy sobie tak, drugą księgę, raczej drugiego dotca i to. I zobaczymy, co my tu mamy. Co my tutaj mamy, moi drodzy. No na razie tak duchy takie niezbyt fajne nam się trafiły. Jeżeli ten E M F pięć oczywiście jest. Kurczę. Dobra.
Orbi, orbów żadnych nie widzę, to mój Discord, moi drodzy, wybaczcie. Nic nie widzę na razie tutaj, bieda. Bo ja słyszę, jakbym tutaj, tutaj rzucał, naprawdę, no cap jakby. Albo nade mną, naprawdę, to ja nie mam pojęcia, powiem wam. Hello, can you give me a sign, bro? O, tu jest freezing temp, ale jest ten, no ale jest ten w sumie. Tutaj w sumie nie mam freezing temps, a tam mam freezing, się freezing breath, moi drodzy, nie? Patrzcie. Jest wyłączone, niby korki są wyłączone po prostu. No chyba raczej tutaj to jest, no. Okej, well, hello. Okej. No to mamy orbę, moi drodzy, jednak patrzcie. Obej krajczu niby teoretycznie. Czyli on jest tutaj. Hu, hu, hu. Trzeba było mówić od razu. Taki doc, taki z dupy troszkę, ale patrzcie to, ty. Księgę mu dajmy. <laughs> Księgę. Hmm, tego doca to ja bym na czymś postawił. Albo trzymał w ręku po prostu, bo albo docsik, nie? Albo U V. Okej, okej, spoko. Dotyka drzwi w sumie, więc dotsa mogę sprawdzić szybciutko sobie chyba. O, mamy do tego. Fingerprinty, moi drodzy. Teoretycznie jest, jest to niby bez E M F-a, no z Mora Huntu ten, Obakę. Hmm, hmm, hmm. Czy zaufać temu, że jest... O Jezus Maria, ja pieprzę. A. Czasami ta gra potrafi naprawdę przestraszyć, moi drodzy, ja pieprzę, naprawdę przysięgam. Jezusku Nazaryjski. Muszę odpisać tylko Bonaru tutaj. O, ludzie złoci, ja pieprzę, osrałem zbroję, nie, totalnie. Fuck off. O, no i naprawdę, ty, powiem wam, że to było przerażające. Tak, projektor będzie z Mora, Spirit Box nie może być nawet. No tam było to activity, nie? Duże. Więc głównie to mnie trzyma tutaj teraz przy jakby... No, może zacząć hunta niby. Hello, can you touch some doors? Can you show me your six fingerprints, please? Mógłbym zrobić to kozaka i po prostu uciec jakby, nie? Naprawdę jakby i zaufać tym, a chociaż... Czekajcie, wiecie co zrobię? Wpiszę w Google. Zobaczymy, moi drodzy, przekonajmy się. Phasmophobia. If activity in van. Nie wiem, showing ten. East hat man E M F pięć. Zobaczmy, moi drodzy.
A chyba tutaj nie mam takiego czegoś napisanego niestety. A, tutaj na Reddicie piszą ludzie, że rzeczywiście tak jest niby, nie? Na Reddicie piszą ludzie... Dobra, wiecie co? Dobra, okej, okej. Skoro tak piszą ludzie na Reddicie, no to się przekonajmy, czy to rzeczywiście jest prawda. Mamy opportunity, takie straight up, żeby to zobaczyć. Więc yy, okej. Czekałem po prostu to, zobaczmy, czy to rzeczywiście jak było tutaj Activity dziesięć, czy to, to wciąż tak samo działa właśnie, że będzie to E M F pięć, bo Hunta wtedy żadnego nie było, ani nic, więc yy, czy to jest true, moi drodzy, czy to jest fakt? Nie jest to fakt, obalone, okej. No to już wiemy chociaż. No to ja wbijam nam tutaj ten mit obalony, troszkę mocno w takim razie. Kodzik tutaj mam podany, także easy w sumie. Easy, easy, witam, witam pana drogiego.
Tam.
Siema, siema. Właśnie zostałem oskamowany o Reddita i wszystko. Czyli po prostu myślałem tak jak kiedyś, że jak jest Activity dziesięć w wanie, to jest E M F pięć ogólnie i to nie tak jest skama, na Reddicie pisali.
A nie, to nie.
A kiedyś tak działało, bo kiedyś kurde tak zacząłem i rzeczywiście było.
Kiedyś Kiedyś może tak.
Może stary, stary Reddit chyba zobaczyłem, kurde, mówię, dobra, to zaryzykujmy i, i chuj, i już minus jedna gierka.
Za Załóżmy, że jesteś w busie, a aktywność jest cztery albo pięć, to można podejrzewać, że jest wtedy.
Pieprzone ścierwo. Scammed. Niestety.
Ale jak jest dziesięć, to jest albo event, albo Czasami jak jestem w busie, to nagle takie z dupy dziesięć activity jest.
No to scammed, scammed. No to scammed. No ja nie wiem, to czuję się oskamowany.
Nie, czasem to nie działa.
Kiedyś to działało i było fajnie, a nie teraz to to kurde jakoś, ja nie wiem, zepsuli. Przepraszam bardzo.
Kod ten sam?
I o, i o, ten sam, ten sam, kurczę. Same shit another day. Same shit another day. No już miał dwa zaliczone, to nie, to oczywiście, żebym się posłuchał Reddita i mówię, no dobra, zaryzykujemy. No i nie było warto zaryzykować po prostu. Nie warto ryzykować, moi drodzy, warto weryfikować podwójnie, widzicie? Na przyszłość dla was.
Mm.
Good shit. No dobrze. No dobrze, no to, to kontynuacja katorgi. Czyli czekajcie, co ja tam miałem, moi mili? Hantu, czyli były Freezing Tempsy, okej. Czyli były Freezing Tempsy. Osta- ostatecznie, no to już tego bym się nie dowiedział, ale po Hantu bym wiedział, że jest <laughs> Hantu.
Ile dowodów jest?
Dobra. No, wszystkie trzy, nie? Tylko zależy jak ci się trafi w sumie. Pierwszą gierkę miałem Tchaja, gdzie miałem aż Dotsa i widmową kulę i tego, ale no jednak nie mamy tego, no.
A, no tak. Nie mamy <unintelligible>
Ani kurczę nie ma. O, tam tutaj jest ten? Nie, o, bezpieczniki za nami elegancko. Dobra. Ani kurczę nie ma tego, tego apara aparatu termometra, kurczę. Tak, że także zgonuwa trochę.
E M F-a też nie ma?
No nie, nie, nie ma, nie ma właśnie.
A to takie
Nie ma, nie ma, kurde, bida.
na słuch.
No trochę jo. Trochę właśnie na słuch, kurczę, troszkę na słuch.
Orby?
Mówisz?
To tylko się odbijały. Orby!
No, no to miałem, nie, miałem tą lokację już, to ja się zapytam może na spirycie.
Tutaj.
Zaznaczę to orby w razie co. Are you here?
Czekaj, ja zaznacz
Ale rzuca. Are you close?
Ja wyjdę, idę do...
Ja miałem tutaj pierwszą lokację, to Tchaja miałem właśnie jak grałem. Are you here? Are you close? How old are you? Are you friendly? Are you here? No chyba nie ma co. Ja sobie od razu wykreślę, bo ja tutaj już jestem Giga Sigma, który pieprzy to. Can you look at the window, broski? Hello?
Nie może być mig, więc...
Mymur. Mymur, mymur. No dobra. Idę po jakieś też itemki, żeby tutaj nie stać jak dzban najgorszy. Dzbanicho.
Kadzidła nie mamy.
No, nie ma, nie ma kadzidełek, kurczę. Nie ma, nie ma.
Kluca nie ma.
Bieda, bieda jest, kurczę. Jedynie, co najwyżej. Co najwyżej bieda. Dobra.
Bar, aparat trzeba wyprowadzić.
Pierdzielnąć w dzwon elegancko. No dobra, dobrze. Teraz tak. Wezmę też księgę kolejną. No, tego to nie potrzebujemy raczej. Tu jeszcze wziąć się parabolik, mogę się najwyżej potegować troszkę, czujnik ruchu może, why not? No i co, no i tyle w sumie. Wszystkie większość itemów zniesione, także tylko czajenie się na dowody kolejne. Takie to wyzwanie właśnie.
A jakie miałeś dwa? Te wygrane?
E, nie, się, nie no, drugiego nie wygrałem, bo mówiłem, o dobra, na Reddicie jest, ja też tak myślałem, że ciągle to tak działa, nie wiem, kiedy to zostało zmienione, nawet w którym update'cie, tak szczerze.
A.
Nie mam pojęcia, bo nie sprawdzałem tego. Także tylko jednego mam póki co zgadniętego niestety, no. Tylko jednego, kurde. Najpierw Tchaja, a potem no, a potem właśnie był kurde Hantu, myślałem, że obakę mówię, o dobra, I M F pewnie pięć. A tu gówno. Okej, czujnik go tu wychwytuje, to dam mu tutaj księgę, niech ma sobie. Koleżka.
Księga tu już jedna leży w podłodze.
Hmm.
Wbita.
Dobra, parabolik, o widzę, no pięknie to wygląda, cudownie. Lovely stuff. Lovely, lovely. Może jakaś zmorka odpowie do mikrofonu. Zmora, scream i tak dalej. No to takie od, od szczęścia chyba zależy. Głównie właśnie, żebyś jakby jak masz te trzy dowody, które rzeczywiście masz te itemy, to jesteś high life, a tak to... Tak to... O! Lekkie szepty widzę, słyszę. Ale nawija mi, holy moly.
U V-kę mamy? Mamy U V.
Tutaj leży, no, no jest, jest, jest. Na razie właśnie niestety nigdzie nie pukał ani nic, kurczę, chyba, więc...
A sol? Sól?
No nie ma soli, niestety.
Kurde.
Niestety soli nie ma, kurczę. Bieda, bieda. O kurde, jak pierdzielną tym winaczem, ty. Chyba kolega ma ochotę na wino, kurde.
Hm.
Ewidentnie. O, znowu, what the fuck? No, rzuca, rzuca, rzucasz.
O, doc! Doc i leci do ciebie, czyli możliwe, że zmora.
Do ci.
Chyba że to był przypadek.
No, mówisz. No, zobaczymy. Spadek może być, wpisy też nie mogą być. U V-ka, no, U V-ka. Hey, can you touch the window? Hello? Kurczę, jak U V-ka była, to rzeczywiście byłaby Zmora aka Banshee.
Tylko musi dotknąć coś takiego.
Zmora, Raiju, Tchaj.
Okno najlepiej.
No właśnie, kurczę, no tutaj ma te okno.
Pismo! Pismo.
O, pismo ducha.
Czytaj.
Czyli Tchaik.
A.
Znowu, what the fuck? Ja mam już drugi raz Tchaja, jako drugi raz go zadali. No dobra, spoko, git. Git good. Git good, git good. I już miał z głowy, gdybym się nie posłuchał, kurde, swojej świadomości, kurczę, ze starych update'ów. Starą Phasmo żyje. Tak to już właśnie jest, widzowie. Kurde, bęben. No dobra. Niż moja pierwsza gra Tchaj. Wtedy twoja pierwsza gra Tchaj, kurczę. No i elegancko.
No.
I high life, kurczę.
Jakby tyle jak przeszedł tej.
Hmm. No dobra, to spierdzielamy sobie elegancko i good, good. Mi jeszcze jedna, kurde, high life zostało. Ojeju.
Ja grałem na tym Point Hope'ie, za każdym razem duch na samej górze.
O nine, najgorzej. No i tchajasty, bardzo fajnie. No i dobra. Elegancko jeszcze, kurde, ja mogę lasta. Na szczęście, God bless. <laughs> Bo dzisiaj, kurde, trochę się rozchorowałem, kurde, na nocce. Nie jest za ciekawie. Iś, dobra.
Ja też. Lekko.
No, opowiadałem na odcinku, mówię dwudziesta druga trzydzieści, mnie tak nagle ciachło, ty. Boże, głowa, uszy mnie bolą, katar w cholerę. Masakra, masakra. To była walka o przetrwanie, jak już mówiłem, naprawdę. Walka o przetrwanie była na tej nocce. Survival. O, what the fuck? On tutaj nie dotknął przed chwilą? Czy mi się... Am tripy? O nie, jest, już, oczywiście fingerprint tutaj, no. U V-kę mamy.
Gdzie?
No tutaj, w kiblu. Ultra.
I, i chyba orby?
Mówisz? Już zgaszę światełko zaraz. Are you here?
O, orby.
Okej, well, ciekawe.
A to nadal może być mimik, bo U V-ka była. Więc nadal jeszcze nie zaznaczamy.
No niby ja sobie na razie zaznaczyłem tak żeby było. Are you close?
To mimik ma skill.
Are you here? How old are you? Chyba tak niechętny, kurczę. Are you close? Are you here? O, czy ja widziałem? Nie. Trypuję? Nie wiem, czy ja do lekko widziałem, czy mi się tylko wydawało dosłownie przez ułamek sekundy? Która to jest minuta, potem sobie na odcinku aż muszę zobaczyć. A nie, w sumie zaraz zobaczymy i tak, ale... No to co raczej sobie się tego wykreślę, bo raczej tak średnio chyba. To byłoby zmora rzeczywiście, w razie co jak niby widziałem ponoć. Pójdę po tego.
Jak doc, to on niby będzie, że to zmora.
A zmora Banshee, kurczę, niby, no. Zmora. Zmora, Scream. Dobra, witaj kocie. Witaj kocie. Dobra, nie wiem, co tu jeszcze drugiego doca wezmę, o. Na, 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 na.
Generalnie ak aktywny nie jest.
Co tam? No, wasze activity takie nie ma, no. Spokojny duszek, spokojny. Ma, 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 ma.
Może na kiblu sobie postawię tego drugiego dotsa, tak żeby sobie świecił tutaj. O, jakoś tak, kurde, może nie, może na umywalce tutaj tak. Jest doc, jo, widziałem teraz przed mordą dosłownie, ty, many.
To zmora.
Ja pieprzę, to szybko poszło, kurde, powiem ci. Ty masz to zro... O, myślałem, że to hunt się zaczął, ty. A ty masz to zrobione, czy nie? Ja to już kończę nagrywkę, bo już pół godziny i tak na pewno.
Mm.
Ale najwyżej...
Druga jest. Drugie zwycięstwo.
No... No i trzecia. A to najwyżej po, po nagrywce ci najwyżej tutaj ja skończę i sobie zrobimy tobie, żeby nie było, że ta nagrywka będzie trwała jakoś, kurde, długo.
Jeszcze jedno. Dobra.
Także ja tutaj elegancko sobie zrobiłem.
Tak szybko idzie.
No, w miarę. Teraz mieliśmy farta akurat, nie ma co, nie? No kurde. Teraz to lucky as hell, kurczę, nie ma co mówić.
No.
Także dobrze, moi drodzy. Możecie dać znać w komentarzu, jak wam poszło. O, elegancko, kurczę, ja zrobiłem sobie, także zaraz sobie jeszcze zaliczymy narodowi. No i co? Ja się żegnam, moi mili. Dzisiaj pamiętajcie, że możecie wbić na strumyka o osiemnastej, jak chcecie pochillować sobie przy Phasmo. No i co? I tyle. Także ja się żegnam, kurczę. Yy, I do usłyszenia, moi drodzy. Trzymajcie się i papa, siemanko.